Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre relacje kwitną, a inne się rozpadają? Dlaczego czasami czujesz się niezrozumiany, a innym razem masz wrażenie, że rozmowa z kimś toczy się, jakbyście znali się od lat? To nie przypadek. To psychologia relacji. Dzisiaj odkryjemy mechanizmy, które sterują naszymi więziami z innymi ludźmi. Poznasz techniki, dzięki którym możesz budować głębsze, bardziej satysfakcjonujące relacje, unikać toksycznych schematów i sprawiać, by ludzie naturalnie cię lubili. Wiesz, ile masz czasu, by zrobić dobre pierwsze wrażenie? Badania mówią, że to zaledwie kilka sekund. W tym czasie twój mózg ocenia, czy osoba, z którą rozmawiasz, jest godna zaufania, sympatyczna, czy też może stanowi zagrożenie. Zatem jak sprawić, by ludzie od razu cię polubili? Po pierwsze, kontakt wzrokowy. Osoby, które patrzą w oczy podczas rozmowy, budują poczucie wiarygodności i sympatii. Po drugie, otwarta mowa ciała. Skrzyżowane ręce czy brak uśmiechu sygnalizują dystans, a my naturalnie wolimy osoby, które wydają się otwarte i przyjazne. Po trzecie, odzwierciedlanie. To psychologiczny trik, który sprawia, że druga osoba zaczyna czuć się komfortowo w twoim towarzystwie. Jeśli subtelnie dopasujesz swoje gesty i ton głosu do rozmówcy, będzie cię odbierał bardziej pozytywnie. Ludzie nie przywiązują się do tych, którzy tylko mówią, ale do tych, którzy potrafią słuchać. Aktywne słuchanie to jeden z fundamentów silnych relacji. Unikaj przerywania. Nawet jeśli masz wrażenie, że wiesz, co druga osoba chce powiedzieć, pozwól jej dokończyć. Parafrazuj. Powtórzenie własnymi słowami tego, co usłyszałeś, pokazuje, że naprawdę słuchasz i rozumiesz. Zadawaj pytania pogłębiające. Ludzie uwielbiają mówić o sobie. Daj im przestrzeń, a będą się czuli dobrze w twoim towarzystwie. Nie wszystkie relacje są zdrowe. Niektóre są pełne manipulacji, dominacji i emocjonalnego wyczerpania. Oto trzy czerwone flagi, na które warto zwrócić uwagę. Gaslighting, czyli manipulacja, która sprawia, że zaczynasz wątpić w swoje własne myśli i odczucia. Złamane granice. Jeśli ktoś notorycznie ignoruje twoje potrzeby, to znak, że relacja może być toksyczna. Syndrom ratownika. Poczucie, że musisz naprawiać czyjeś życie kosztem własnego zdrowia psychicznego. Jeśli widzisz te schematy w swoich relacjach, warto się nad nimi zastanowić i podjąć działania, by się z nich uwolnić. Kluczem do silnych relacji jest autentyczność. Ludzie potrafią wyczuć fałsz, dlatego nie warto udawać kogoś, kim nie jesteś. Podziel się swoimi słabościami. Nie oznacza to opowiadania o każdej traumie, ale pokazanie, że nie jesteś nieomylny, buduje większą bliskość.
Znajdź wspólne punkty. Ludzie najbardziej lubią tych, z którymi mają coś wspólnego, od zainteresowań po podobne poczucie humoru. Dawaj wartość. Niezależnie od tego, czy to wsparcie emocjonalne, dobra rada, czy pozytywna energia, ludzie chcą być otoczeni osobami, które wnoszą coś dobrego do ich życia. Relacje to jeden z najważniejszych elementów naszego życia. To one decydują o naszym szczęściu, sukcesie i poczuciu spełnienia. Teraz, gdy znasz mechanizmy psychologii relacji, możesz lepiej rozumieć, jak tworzyć głębsze więzi i unikać toksycznych schematów. Daj znać w komentarzu, która z tych technik była dla Ciebie najbardziej odkrywcza. I oczywiście, jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę, subskrybuj Projekt Umysł i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem.